Moja chrzestna mówi, że... Moja ciocia, Sharon. <laughs> Dziwnie się teraz czuję, gdy nazywam ją ciocią, nie mogę się przyzwyczaić. Nieważne. Powtarza mi, że nie pamiętam niczego przez ten traumatyczny pożar. I że moi rodzice mieli kilka różnych domów za granicą i że przez te ciągłe podróże rzadko bywaliśmy tutaj, więc niczego nie pamiętam.
Widzisz? Być może to właśnie powód, że nie masz wspomnień.
A tobie co się śni? Co tam widzisz?
No wiesz, moje sny zawsze są dziwne, ale jeden z nich pamiętam bardzo wyraźnie. Bo w nim bujam się na huśtawce, w ogrodzie, bardzo podobnym do tego tutaj.
Rzeczywiście dziwne.
Tak, trochę, ale możliwe, że w Meksyku mieszkałam w takiej, no nie wiem, w takiej samej wielgaśnej posiadłości z przepięknym ogrodem wokoło. Jak ktoś ważny, co?
Aj, no pewnie.
<laughs> Nie, ale na poważnie, bo ja od zawsze uwielbiałam otwarte przestrzenie. Przebywać na świeżym powietrzu, czuć wiatr na twarzy, patrzeć, jak drzewa kołyszą się tak z boku na bok, kiedy wiatr je przechyla. <laughs> Siedzieć w cieniu drzew. Nie wiem, zawsze to uwielbiałam. Też tak masz?
Nie, nie bardzo.
Dobra, okej.
<laughs> Nie aż tak.
<laughs> Okej.
A nigdy nie chciałaś odnaleźć swoich biologicznych rodziców?
Nie. Nie, nigdy wcześniej o tym nie myślałam. Ale wiesz co? Ostatnio tak. Chciałabym wiedzieć, kim są. To znaczy, nie chcę znać ich osobiście, ani nic, ale chcę poznać moją prawdziwą tożsamość i wiedzieć, czemu oddali mnie do adopcji.
To trochę straszne, co?
Tak, gdy o tym myślę, to tak, odrobinę. <laughs> Ale spoko. Wiem, kim są moi prawdziwi rodzice. To ludzie, którzy mnie wychowali i obdarzyli miłością. Bo to Monika i Miguel są i zawsze będą moimi rodzicami.
Cóż, ja nawet jeśli bym chciała, to nigdy ich nie poznam.
Wiesz, mówiąc szczerze, bardzo mi przykro z powodu twoich rodziców. I pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć, cokolwiek będziesz potrzebować.
Bardzo dziękuję. Naprawdę jestem ci wdzięczna, Luna. Jesteś taką miłą osobą i życzę ci, żebyś poznała swoją przeszłość.
Oby w końcu mi się to udało.
Czas na kolację, Ambar.
Dobra.
Na razie, Luna.
Trzymaj się. To pa.
Ty też. Tak, już idę.